Hej, na wstępie chciałabym zrobić losowanie. Jak widzicie, wpisałam sobie niki. Można było wygrać animację, a jeśli ma się mój hashtag, no to dwie. Ciekawe, kto wygra. Mila, wygrywasz! No więc tak, 5 wykrzykników, dobra. A na ten pomysł, żeby nagrać taki odcinek, wygrała Neptunej. No a tutaj sprawdzę, czy masz mój hashtag. No niestety, no wygrywasz jedną animację i no niestety tak. Tutaj jakąś fajną wybiorę. Nie mogę się zdecydować. Dobrze, więc niech będzie to na przykład taka animacja. Gratuluję, a teraz przejdźmy do tematu odcinka. Okej, więc w tym challenge'u chodzi o to, że proszę graczy z konta z 25 levelem i 15 levelem, czy dadzą mi po prostu prezent. Z obydwu kont się pytam. I no tutaj właśnie mam pytanka. Cześć, wyślesz mi jakiś prezent? A jeśli wyślę, no to dzięki, jesteś na moim odcinku, kanał Micia Mika. I będziemy pisać do tej samej oczywiście osoby, z obydwu kont. Tutaj jeszcze odbiorę mojej siostrze. Ulala! Już ma konto 12 miesięcy. Ja niedługo swoje użytkownik też. No więc wybierzmy sobie jakąś osóbkę z czatu. O. No to napiszę tutaj, że dziękuję. Dobra, więc wybierzmy sobie jakąś osóbkę z aktywnych. No i napiszmy na przykład do tej osoby. Więc już sobie tutaj skopiuję. Kopiuj, skopiowane, ok.
Jejku. Dobra, i czarniutka, a laniutka? Co? Jak? Laluka. Tak? Dobra, to jest ta osoba. Najpierw ją zaproszę. Aha, nie może mieć więcej znajomych. I zapytamy ją o to samo. Okej, tylko nie wiem, czemu tam miałam białe to, jak dawałam skopiuj, ale no. No i sprawdzamy, czy nam wysłała. I będziemy czekać tak do minuty. No i tutaj jak minie minuta, to do Was wrócę. No więc minęła minuta i nie ma już sensu czekać. Więc przejdźmy do następnej osoby. Ta osoba wygląda bogato, bo ma ognie, chociaż ma taki status, ale trudno. Napiszmy do niej. Korni 87650. Serio? 6! Jejku. Uuu, nieładnie. No to tutaj piszemy do niej to samo.
I poczekamy tak do minutki. W międzyczasie napisałam do Amelak i napisała, że nie wie. I napiszę do paru innych osób, bo te osoby po prostu mi nic nie odpisują. Tutaj napisałam do dziewczyny Laczusia, czyli Patrysi zresztą. Laczuś był niedawno na moim live'ie. Tutaj napiszę, czy wyślę, czy nie. Ogólnie dla mnie byłoby to podejrzane, że z dwóch kont tak samo w ogóle z dwóch kont po prostu napisałam tą samą wiadomość. Dobra, no to może teraz do tej osoby. Zawijkas, okej. Ogólnie tutaj w międzyczasie się wymienię. Dam jej łódki wiosenne za taką czapeczkę. No i zaraz wrócę. Ogólnie tutaj zauważyłam, że ta osoba odpisała takie coś, więc napisałam sobie jeszcze coś. No, i tutaj też szukam tych butków. Osóbka o niku Zawijkas mnie zablokowała, więc no. No jak widzicie. Trudno. Tu mnie też zablokowała XD. Tutaj wysłałam buty. No i sami widzicie, jak to jest. Hi, hi, hi. Czekam, aż osoba potwierdzi. A w międzyczasie zobaczę, czy ktoś coś odpisał. A nie, po prostu mnie usunęła ze znajomych. Aha, spoko. To już nie będę tego pisać. Aha, wylogowała się. Dobra, potwierdziła. I ja jej się tutaj wpiszę.